Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj o polityce zagranicznej na miarę dwudziestego pierwszego wieku i kolejnych stuleci. W ogólnym zarysie. W przyszłej polityce zagranicznej nie powinno być miejsca na żadne zbędne konfrontacje z innymi państwami. W przeszłości każdy naród, jak tylko czuł się, bądź rzeczywiście był silniejszy od sąsiada, to natychmiast wyruszał na wyprawę wojenną. Za rzeczywiste lub wyimaginowane, zadawnione krzywdy lub połupy. Do czego doprowadzały wojny w przeszłości, widzimy na każdym kroku. Na Bliskim Wschodzie na przykład. W przyjaznym ludziom klimacie powstawały podwaliny współczesnej nauki, sztuki, a dzisiaj na terenie Babilonu wojska. Wśród śladów wspaniałych budowli z przeszłości pasące się owce i kozy. A jakie straty poniosła ludzkość w ostatniej wojnie światowej? Nie tylko granice Polski, ale i wszystkich innych państw były płynne i zmieniały się w historii. Nie wiemy, czy można dzisiaj znaleźć jakąś granicę państwową, której przebiegu nie można by podważać. Tylko po co to robić? Uważam, że tendencja do likwidowania wszelkich granic na świecie powinna być kontynuowana. Należy dążyć, należy dążyć do zachowania dobrych stosunków ze wszystkimi państwami. A czym sąsiad bliższy, tym stosunki winny być lepsze. Już Adam Mickiewicz nawoływał do przyjaznych relacji z sąsiadami, Słowianami. I słusznie. Nie tylko legenda o Lechu, Czechu i Rusie wskazuje na wspólne, rodzinne korzenie. Nasze języki są tak podobne, że nawet bez ich nauki potrafimy się nawzajem zrozumieć i porozumieć. Nie tylko ze względu, że plemiona słowiańskie zamieszkiwały i zamieszkują również na zachód od Odry i Nysy Łużyckiej, uważam, iż z naszymi zachodnimi sąsiadami stosunki winny być równie dobre. W polityce zagranicznej na miarę trzeciego tysiąclecia przeszłość nie powinna mieć wpływu na decyzje dotyczące przyszłości. To, co się stało, już się nie odstanie. Już nie mamy na to wpływu. Możemy natomiast kształtować przyszłość i nadrzędnym celem polityki winno być tylko jutro. Pretensje do dzisiejszych Niemców i Rosjan o drugą wojnę światową przypominają nie tyle pretensje do Garbatego, że ma proste dzieci, ile pretensje do dzieci, że miały garbatego ojca.
Szczególnie osoby religijne, dla których Biblia wytycza kanony postępowania, powinny mieć na względzie jej słowa. Ojciec nie będzie odpowiadał za syna, ani syn za ojca. Wśród religii, których podstawą jest Biblia, chrześcijanie dodatkowo winni kierować się fragmentem ich modlitwy. I odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I się pogubiłem. No jest. Polskie realia, gdzie właśnie środowiska prawicowe, katolickie wykazują największe zacietrzewienie i wolę wszelkiego odwetu na Niemcach, Rosjanach, działaczach P R L u, dzisiejszej lewicy, wskazują na płytkość wiary graniczącą z bezmyślnością. Przecież nie wybaczając swym winowajcom, modlą się, o ile naprawdę się modlą, by Bóg im je wybaczył. I tak pobłądziłem ścieżkami swych wywodów od polityki do religii. Dziękuję za uwagę, zapraszam do kolejnych moich materiałów i współpracy w naprawianiu świata.